Co to się dzieje? Boli tutaj. Dobra, chodźcie, o pana trzeba szybko, bo
W poprzednim odcinku programu Dyżur pan Grzegorz został przywieziony do Szpitala Bielańskiego z ciężkim zawałem serca. Towarzyszyliśmy mu podczas zabiegu koronarografii. Czy założony w tętnicy stent spełnił swoje zadanie? Poznajmy historię pacjenta.
Leżałem sobie normalnie na łóżku i zaczęło mnie boleć w klatce piersiowej. Okropny ból, że nie mogłem wytrzymać. Sąsiadka zadzwoniła, bo nie było akurat nikogo, byłem sam. Sąsiadka zadzwoniła na pogotowie. Pogotowie po jakimś czasie przyjechało i zabrali mnie do szpitala na Bielany. Okazało się, że to zawał. Wnieśli mnie i położyli na jakąś ławkę czy na stół operacyjny. Pamiętam jeszcze, jak dostawałem znieczulenie i później już wkładali ten drucik, ale to już nic nie czułem, bo byłem w znieczuleniu takim już. Oszołomiony taki, no. W szpitalu było bardzo przyjemnie, lekarze, wszystko tego młode. Dobra opieka i... No jeszcze ciężko jest, jak to serce jeszcze jednak jest słabe i po schodach czy przejść trochę dalej, to już człowiek się męczy, ale z wnukami na spacer już się wychodzi pomału. Ale jeszcze żyć trochę trzeba, no. Parę lat jeszcze, żeby zobaczyć, jak te wnuki będą do szkoły chodzić, będą się uczyć, czy nie. No i w ogóle dla siebie jeszcze, no coś. 60 lat to nie tak dużo jeszcze.
Dzisiaj znów jesteśmy na oddziale ratunkowym Szpitala Bielańskiego, gdzie wszystko dzieje się naprawdę. Kulisy pracy na ostrym dyżurze przedstawiają Wojciech Moraczewski, lekarz anestezjolog, 15 lat pracy w zawodzie, od 6 lat na Bielańskim Sorze.
Ewa Aniszewska, pielęgniarka anestezjologiczna. Od 5 lat SOR jest jej miejscem pracy. Maryla Krosnowska, pielęgniarka. Już 6 lat pracuje w Bielańskim Oddziale Ratunkowym. Ewa Wójcik, pielęgniarka anestezjologiczna. Jej staż pracy w SOR-ze to 3 lata. Joanna Kaszyńska, pielęgniarka. W szpitalnym oddziale ratunkowym pracuje od 6 lat. Michalina Ściechowska, ratownik medyczny, w SOR-ze od bez mała 3 lat. Agnieszka Ziemkiewicz, pielęgniarka anestezjologiczna. Bielański Oddział Ratunkowy jest jej miejscem pracy od 6 lat. Poranny dyżur w szpitalnym oddziale ratunkowym na Bielanach jeszcze się dobrze nie rozpoczął, a pogotowie ratunkowe przyjechało z poważnie rannym pacjentem i do tego w dość niecodziennych okolicznościach.
Pan nefrektomię se pan zrobił.
Wygląda makabrycznie.
Co pan najlepszego zrobił?
A no właśnie, tej rury kopa.
Myślę, że w warunkach ambulatoryjnych to tego panu nie załatwimy, albowiem to się na plaster nie da. Nie no, na szczęście nerki tu nie ma w tym. No dobra, no.
Historia urazu pana Leszka jest naprawdę niecodzienna.
To o wazon było, także to nie powinna być penetrująca zło.
Wazon taki duży, starodawny.
Wazon taki duży, ceramiczny i góra.
Nie przywieźliście wazona.
Nie, bo kwiaty jeszcze tam były.
Ja mu dwie jednostki krwi zamówię, te kontrolnie. A pan spożył, tak? Przed przygodą z wazonem.
Już chyba trzeci dzień.
Dziewczyny, weźcie grupokrew i na krzyżówkę.
Pielęgniarki pobrały próbki krwi do badań zleconych przez lekarza dyżurnego i pan Leszek szybko został przewieziony do gabinetu zabiegowego. Na SOR-ze personel zwykle nie ma chwili wytchnienia. Karetka już przywiozła kolejnego poszkodowanego.
A co wy tu macie?
Słuchaj, chłopak nad jeziorkiem Dziekanowskim chciał wepchnąć kolegę do wody. Strzelili się głowami.
Mhm. Ile on ma lat?
18, skończony.
Mhm. I co?
Jest pod wpływem alkoholu, podsypiający, reagujący na ból, źrenice równe, reagujące na światło.
Aha. Aha. Dzień dobry. Jak masz na imię? Jak? On ma wybitą żuchwę?
No to nieźle się tryknęli.
No, ale on jeszcze jest i dobrze trafiony.
Mówię, jest dobrze podpity,
Tak?
Tak.
tam osłuchowo nic nie ma, nic nie...
Tomku, ile wypiłeś alkoholu dzisiaj?
Trzy piwa.
3 piwa. A boli cię coś w tej chwili?
Pół szczęki.
Pół szczęki. No złamaną szczękę. Tu cię boli? Tu.
Nie ustaliłem, czy wpadł do wody, wiem, badałem. Czekaj, tu jesteś najbliżej, jakby co.
No złamanie ten, jarzmowo-oczodołowe najprawdopodobniej. Tego to trzeba go fotografować, zanim pojedzie na szczękówkę.
Tomek nie zdaje sobie sprawy, jak poważnego urazu doznał. Szykuje się bowiem do pracy. Tymczasem zanim będzie mógł choć o tym pomyśleć, musi przejść wszelkie niezbędne badania, które w 100% potwierdzą diagnozę lekarza.
Praca nie jest najważniejsza.
Młodość chmurna, młodość durna. Tomek, a ty pamiętasz, co się stało?
Nie wiem, walnąłem kogoś głową w boku i...
Czy on ciebie walnął głową?
Nie, ja go chciałem...
A tu coś cię boli?
Nie, nie, nie.
Tu coś cię boli?
Tylko twarz.
Twarz.
Tak.
A tu coś cię boli?
Nie, po tej stronie nie, tylko po drugiej.
Po tej, tu boli.
Ała.
No właśnie.
Troszkę zaszczypię.
Cały czas szczypie, z jednej i z drugiej strony.
Do nas go, czy nie?
Nie, on myślę, że będzie szedł na chirurgię. Potem, chyba że wyjdzie ewidentnie złamanie, a nic nie będzie miał w głowie, to wtedy pojedzie na szczękówkę.
Pojedzie na szczękówkę.
No. Bo to tak wygląda, że chyba tam mu coś strzeliło.
Na razie pacjent pojedzie na prześwietlenie rentgenowskie. A w gabinecie zabiegowym trwają ostatnie przygotowania do szycia ogromnej rany pana Leszka. Ponieważ wazon spowodował duże zniszczenia, potrzebna jest solidna dawka środka znieczulającego.
Tak, od nas, z naszego stanu. Przynieśliśmy własną swoją.
Lignografia, masz tam w szafie zielona. Jak pan ma na imię? Panie Leszku, nie wiercimy się już teraz. Ja wiem, że jest troszkę niewygodnie, ale ja już wbijam w pana igłę ze znieczuleniem. Jak pan się będzie wiercił, to mi się igła wbije nie tu, gdzie trzeba.
Dominika, ile?
Pacjent został dokładnie znieczulony i lekarka może przystąpić do szycia rozległej rany. Po 3 godzinach ciężkiej pracy chirurg zakończyła swoją interwencję kilkudziesięcioma szwami. Teraz panu Leszkowi pozostaje tylko czekać, czy powstała w wyniku zabiegu kieszonka nie zostanie odrzucona przez organizm. Pacjent trafi na oddział chirurgii.
Tymczasem Tomka przywieziono do pracowni rentgenowskiej. Tu okaże się, w jakim stanie jest jego szczęka.
Kręgosłup mnie nie boli.
Ale zbadać trzeba.
Technik wykona także zdjęcie kręgosłupa.
Teraz z szyją będzie spokój.
No.
Diagnoza lekarska potwierdziła się. Pacjent ma złamaną szczękę. Teraz czeka go tomografia komputerowa, by sprawdzić, czy nie ma innych urazów głowy i kręgosłupa. W tym czasie na oddział trafił pan Stefan z barkiem wybitym niemal miesiąc wcześniej.
Dzień dobry. Dzień dobry panu. A co to się stało, że pan do nas przybył?
Popsuło się.
Ale to dzisiaj? To dlaczego dzisiaj pan przybył?
Bo tyle czasu wymagały czekania na jednego, żeby dał skierowanie, drugi dał skierowanie. Ja bym tu dopiero był po 23, bo na 23 byłem zapisany do ortopedy.
Rozumiem. A lekarz nie kazał się myć jakoś tak staranniej?
Ale
Myć się jakoś tak staranniej lekarz nie kazał się?
wykonuję to, ale
Bez przekonania.
brat ma prysznic, ja mam wannę.
No, ale ta wanna lepiej działa, jak się z niej korzysta, bo tak wygląda, że pan chyba do niej dość z dużym dystansem podchodzi. A która to ręka się popsuła?
Nastawienie tak starego urazu będzie trudne i bolesne, dlatego pacjent jest usypiany. Lekarz oprócz umiejętności zawodowych musi wykazać się także sporą tężyzną fizyczną. Ręce jednak są za słabe. Ortopeda musi użyć pasów i nogi.
Szanse powodzenia widzę niewielkie.
Niewielkie, naturalnie. Trzytygodniowe zwichnięcie barku.
To się już dobrze zrosło.
O, Jezu. Już może...
Po mozolnej walce ortopedzie udało się ustawić bark na swoim miejscu. Pan Stefan jest wybudzany i po założeniu opatrunku pójdzie do domu.
Patrzę.
Leży pan spokojnie, gdzie pan idzie?
Do domu, na Powiśle. No dobrze. Zjeżdżamy do zajezdni.
Ten dzień na sorze obfitował w naprawdę niecodzienne przypadki. Pani Maria trafiła na oddział z raną kłutą.
Na ulicy. Pani 61 lat, kończyna górna prawa, przecięte powłoki skórne gdzieś koło 5-6 cm do szycia.
Kobieta podczas dokonywania zakupów w sklepie spożywczym straciła równowagę i nadziała się na hak.
No, widzę, że tu elegancko klimatyzacja.
Pani Maria trafiła do chirurga, który zszyje zranione ramię.
Bez problemu. Wiemy, że jest ciężko. Możesz sobie położyć do koszyczka i niech ono tak leży.
Dalsze losy rannej w niecodzienny sposób kobiety poznacie Państwo po przerwie. Szpitalny oddział ratunkowy na Bielanach miał tego dnia pełne ręce roboty.
Państwo?
Tak. Jechał na rowerku.
Skąd młody człowiek się...
Skąd się wziął? Z Kobyłki.
Mhm.
Jechał na rowerku, wpadł pod samochód. Samochód tam szybko nie mógł jechać, bo on wyjeżdżał z bramy.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie pamięta okoliczności zdarzenia, złamanie uda prawego.
Mhm. Mhm.
No i
No dobra. Jak masz na imię?
Wiktor.
Wiktor. No dobra. Przekładamy chłopca. Dziecięcych chirurgów prosimy.
Poszkodowane dziecko to zawsze wyjątkowo wzruszający widok, jednak personel musi trzymać uczucia na wodzy. Tu liczy się profesjonalizm.
No dobra. Wiktorek, powiedz mi, a ile palce widzisz?
1.
Dobra, a teraz? Dobra. Zaraz ci odepniemy to.
Rozcinaj tamto.
Tak? Lepiej? No, tylko to zostawimy na razie, dobrze? Dobra. Wiktorek, nie pamiętasz, co się wydarzyło?
Nie.
Nie. Przepraszam.
Będzie prześwietlenie.
Słucham? Będzie prześwietlenie, ale to na szczęście nie boli. Zwłaszcza prześwietlanego.
Pokaż mi łapkę.
Wiktorek, jeszcze jedno ostatnie ukłucie dzisiaj w rękę, ale to nic nie... Ale Misiek, w porównaniu z tym, co cię boli w tej chwili, typu noga, czy głowa, czy nos, to naprawdę to nie będzie bolało, dobra? Zrobimy, myślę, mu trauma skanik i tą nogę, tam to udo jest podobno, jest podejrzenie. Zaraz ten. Pani Małgosiu, tu pilnie trzeba by przykryć chłopaczka.
Teraz Wiktorkowi zostanie pobrana krew do rutynowych badań.
Trochę może boleć, kotku. A wytrzymasz tak rączkę, będziesz trzymał prosto?
Tak.
Tak?
Chłopak będzie miał zrobiony traumaskan, czyli pełną diagnostykę, plus diagnostykę rentgenowską, bo tam jest prawdopodobnie złamanie uda i będzie przyjęty na oddział chirurgii dziecięcej.
Tutaj też nie boli? Nie. Nie boli, dobrze. Brzuszek cię boli?
Nie.
Co cię boli? Noga boli.
No dobra, to zaraz damy lekarstewko. Słucham?
Dostał jakiś przeciwbólowy?
Tak, on dostał MF-kę od pogotowia i zaraz dostanie następną MF-kę. Tak więc ten.
A teraz podam ci lek przeciwbólowy, dobrze?
Dlaczego?
Żeby cię nie bolało.
Noga cię boli, tak?
Tak.
No. No to zaraz podamy lek przeciwbólowy. Nie płacz. To nie jest takie ważne.
Dziecku szkoda być może ulubionej koszulki, ale to jedyna metoda, aby bezboleśnie przygotować chłopca do badania dla chirurga dziecięcego.
To nie boli?
Tutaj boli.
Dobra.
Tak.
Tu boli, tak?
Tak.
A to?
Mnie tutaj boli, bo nic nie jadłem, nic nie piłem.
No
Wiktorek w asyście mamy udał się na niezbędne przy tego typu wypadkach badania rentgenowskie USG oraz tomografię komputerową. Po ich wykonaniu chłopca przewieziono na oddział chirurgii dziecięcej. Tymczasem Tomek trafił do pracowni tomografii komputerowej. Badanie traumaskanu pozwoli rozwiać wątpliwości co do stanu jego głowy i kręgosłupa. Na szczęście dla pacjenta głowa oraz kręgosłup są w jednym kawałku.
Przytomny z wybiórczym kontaktem. Ma ochotę.
Jak tam pani Michasiu? Ma coś złamane?
Zatokę ma na pewno złamaną.
No, przecież powiedziałem sztrasem diagnozę. A mamy zdjęcia, czy poszli się opisywać?
Poszli się opisywać dopiero.
No dobra. Jak chcesz, to zadzwonimy do mamy zaraz, żeby przyjechała. Tak? No to zaraz nam podasz numer telefonu, zadzwonimy do mamy, nie ma problemu. Czacha ci pękła na razie, tak żeś się z kolegą tryknął w ramach żartów. Teraz trzeba zobaczyć, czy coś tam więcej się nie dzieje, no. Pewno trzeba będzie zoperować tą głowę.
Nie, ja nie chcę.
No ja wiem, że nie chcesz, no. To trzeba było pomyśleć chwilę wcześniej. Pani Marylko, jak już pani skończyła tą księgowość, to trzeba wziąć od niego telefon do mamy i zadzwonić do mamy, żeby przyjechała.
W gabinecie chirurgii urazowej pani Maria jest przygotowywana do zabiegu szycia.
Na tarczycę mam niedoczynność tarczycy.
Nerki.
Bardzo będzie mnie bolało?
Słucham? Czy będzie bardzo bolało? Czy może nie? Czy teraz boli, czy nie?
Nie.
To jak nie boli, to ja sobie poglądam. Tylko czyli to był tylko hak.
Tak.
I hak brudny po czym?
Nie wiem, no stał.
Ale nie po mięsie jakimś, po czymś takim, tak?
Nie, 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 takie suche rzeczy wisiały.
Była pani kiedykolwiek w życiu znieczulana, czy nie była?
Tak, byłam.
I się nic nie działo po znieczuleniu.
Nie.
U dentysty pani zęby jak miała rwane czy borowane, była znieczulana.
Tak. Oj, sporo.
Nic nie dało. Słucham?
Może tym razem lepiej, że sporo tłuszczu. Te przeciwtężcowe zastrzyki to miałam tylko chyba w dzieciństwie, ale...
To podamy anatoksynę i później pani się zgłosi do poradni.
No i oczywiście była straszna kolejka i
Rana jest głęboka, trzeba więc scalić także powłoki wewnętrzne i założyć sączek.
To jest takie nieprzyjemne.
Pacjentka dzielnie znosi nieprzyjemny zabieg.
Także ten...
Dobrze. Już.
A czy to może mnie później boleć po szyciu?
Znieczulenie działa na jakieś takie jeszcze ze 2 godziny. Bo pani albo zgłosi się do poradni chirurgicznej, żeby ktoś zobaczył, jak ta rana się goi. Zweryfikować, pamiętać o tym sączku i poprosić czy panią pielęgniarkę, która będzie opatrunek zdejmowała, czy lekarza, żeby sprawdzić, czy na pewno ten sączek jest, tak? Bo nikt już do rany grzebać nie będzie się głębiej, tak? Aha. A zdjęcie szwów za jakieś 6 dni. 6-7.
Znaczy szwy, tak?
Jeszcze tylko opatrunek i pani Maria uda się do domu.
Są już wyniki badań krwi Tomka.
To ile tych piw było?
Doktorze, no troszeczkę.
Nie no, 1,11 to rzeczywiście mógł na trzech piwach poprzestać.
Do szpitala przyjeżdża mama pacjenta.
Proszę pani, proszę, zapraszam tutaj. Ma złamaną szczękę, czyli o tą część, o tu jest, tu ma złamane. Ja spróbuję w tej chwili zadzwonić na ostry dyżur chirurgii szczękowo-twarzowej. No to zobaczymy, co oni powiedzą przede wszystkim. Czy to jest do repozycji, czy to jest do leczenia zachowawczego. Młody chłopak, trzeba by mu to w razie czego tam nastawić jakoś.
Pan Leszek po zszyciu rozległej rany trafił na oddział chirurgii, skąd po kilkudniowej obserwacji został wypisany do domu. Ośmioletni Wiktor trafił na oddział chirurgii dziecięcej. Po operacji uda i kilkunastu dniach pobytu mama zabrała go do domu. Tomek trafił na oddział chirurgii szczękowej szpitala na Lindleya, gdzie naprawiono mu uszkodzone elementy twarzoczaszki. Pan Stefan po nastawieniu i opatrzeniu zwichniętego barku wrócił do domu. Pani Maria po założeniu kilkunastu szwów na ranę także udała się do domu.